Druga Niedziela Wielkanocna jest obchodzona jako Niedziela Bożego Miłosierdzia. To Boże Miłosierdzie wyrażało się w geście, kiedy Pan Jezus pozwolił niewiernemu Tomaszowi dotknąć swoich ran, sprawił, aby uwierzył. To Boże Miłosierdzie było też szczególnie bliskie dwom świętym, świętej Faustynie Kowalskiej i świętemu Janowi Pawłowi drugiemu. Święta siostra Faustyna, przeżywszy okropności pierwszej wojny światowej, wiedziała, jak bardzo i wyczuwała, trochę prorokując, będąc zjednoczona mistycznie z Panem Bogiem, wyczuwała, jak bardzo świat potrzebuje Bożego Miłosierdzia. Święty Jan Paweł drugi widział to na własne oczy, zniszczenie, jakie niesie potworna druga wojna światowa. Jego rówieśnicy ginęli, oddawali życie, byli zabijani przez okupantów. I stąd świadomość, że świat potrzebuje miłosierdzia. Ten świat tak bardzo znieprawiony. Święty Jan Paweł drugi, ogłaszając siostrę Faustynę świętą Kościoła katolickiego na progu trzeciego tysiąclecia, bardzo jasno też wskazywał, że ten świat nie ma zagwarantowanego pokoju i dobrobytu raz na zawsze, że także ten czas trzeciego tysiąclecia potrzebuje błagania o Boże Miłosierdzie. Wiemy, czynią to nasi bracia i siostry na Ukrainie. Kościół katolicki w tym kraju ogłosił Rok Bożego Miłosierdzia, błagając właśnie o Boże Miłosierdzie dla Ukrainy i dla całego świata. Także w innych regionach globu są może bardziej zapomniane wojny, a także różne nieszczęścia. O tym staramy się pamiętać i pamiętać o tym, że miłosierdzie świadczymy, troszcząc się nie tylko o potrzeby materialne, ale także o potrzeby duchowe. Miłosierdzie to jest również prawda. Kościół, głosząc prawdę Ewangelii, przecież także jak gdyby przekazuje Boże miłosierdzie zawarte w prawdzie o człowieku i jego powołaniu do wieczności. A więc w tę niedzielę prośmy o Boże miłosierdzie dla nas i całego świata.